Pogadajmy o tym cudzie, czyli Bella Set z Lionelo. A mowa o zestawie, który składa się z takiego przenośnego łóżeczka oraz bujaczka. Ten zestaw Olek dostał od swojej cioci i to był prezent 10 na 10. Te przenośne łóżeczko ma dodatkową funkcję kołyski. Dzięki temu, że jest obracany 360, sami ustawiamy, w którą stronę bujaczek ma się bujać. Oczywiście on jest pod zasilaniem, więc <laughs> nie musimy tego robić sami. I ma tryby prędkości oraz bardzo przyjemnych melodyjek. Dosyć twardy materacyk polecany przez fizjoterapeutów, a także siateczka z boku. Druga część wygląda w ten sposób. Za pomocą tych guzików regulujemy stopień nachylenia. Bujaczki są na zasilanie lub na baterię. W zestawie mają pilot. U nas były w użyciu dosłownie każdego dnia do momentu, kiedy młody zaczął się podnosić z łóżeczka. Jest to świetne rozwiązanie dla kogoś, kto mieszka w dwupiętrowym domu, ale również, tak jak w naszym wypadku, łóżeczko młodego stało u nas w sypialni, a te z Lionelo w salonie. Zapraszam po więcej polecajek, miejcie się fajnie i do zaś. Pa!